Ty? Ja się boję. Jesteś. Dzień dobry, dzień dobry, ubieram buty i dzisiaj zaczynamy dzień od zakupów. E, zarówno takich spożywczych, jak i trochę, ale mam suchą skórę na kolanie, jak i trochę kosmetycznych, ponieważ od jakiegoś czasu naczytałam się w internecie o pewnym zestawie kosmetyków dla kobiet po trzydziestce. No i chyba się skuszę na swój pierwszy e, zestaw przeciwzmarszczkowy. E, ja pierwsze zmarszczki to już przed trzydziestką miałam. E, najbardziej to takie chyba w okolicy oczu i mam wrażenie, że one są w tych miejscach, gdzie jak się uśmiecham, to po prostu one tam wychodzą. Więc jakiś spożywczak, a może w sumie dwa w jednym, bo wiem, że te zestawy są dostępne i w Biedronce, i w Rossmannie. No, zobaczę, gdzie mi tam będzie po drodze. Jeszcze dwa dni temu sprawdzałam prognozę pogody na cały tydzień i miało być okropnie, a tu proszę, takie piękne słońce. Chociaż wczoraj wieczorem była u nas pierwsza burza w tym roku. Janek siedział przy oknie i no, trochę się bał, ale trochę chciał patrzeć. Chyba burza będzie. I cały czas, a dlaczego nie ma tych piorunów? Dobra, słuchajcie, biorę reklamówki i lecimy na zakupy, bo obiadu nigdy nie będzie. No a kiedy mam już wychodzić, nie ma karty. Więc telefon do mojego męża, on ostatnio korzystał, w domu nie widać. Grzesiek?
Co?
Słuchaj, szukam twojego portfela.
Może być w aucie.
Tak? W aucie zostawiłeś? Nasze auto jest tutaj zaparkowane, tak pod samymi drzwiami, bo zaraz wam pokażę, co stoi na miejscu samochodu. Wiem, że może na razie to nic wam nie mówi, ale ja wiem, że to jest plac zabaw dla dzieciaków. Takie dwa domki z kładką, ze zjeżdżalnią, z huśtawkami. Mega się tym cieszę, ale jak widzicie, to na razie trzeba złożyć. Jest tego sporo i sama sobie z tym nie poradzę. Nawet się za to nie zabieram. Zobaczymy, jak będzie jakiś luźniejszy dzień, to wtedy, to wtedy złożymy. Janek wie, że to jest plac zabaw, więc myślę, że tak będzie wiercił dziurę w brzuchu, że szybko to złożymy. Samochód przeszukany i karty nie ma. Poradzę sobie w inny sposób, ale u nas odwieczny problem. Gdzie są klucze od auta i gdzie są portfele? No i karty.
Ale się trzeba nabiegać dla fajnych ujęć. Grzesiek cały czas, rób fajne ujęcia, rób fajne ujęcia. Ojeju, to dwa razy <laughs> dłużej schodzi. Ale proszę bardzo. O wow, ale już pięknie, wszystko zaczyna kwitnąć. Dobra, ja już jestem pod sklepem, ale powiem wam, że nie jestem na tyle odważna, żeby pobujać się tutaj z kamerą, więc nagram już dopiero resztę w domu. Do zobaczenia. Jechałam sobie ze sklepu i proszę bardzo, kogo ja tutaj mam? Grzesiek i Adrian, więc to może się równać.
Pra pracowników na etacie.
Tak, warzywa.
Od rana w polu.
Powiedzcie, co robiliście w polu? Co tam jest zasiane dzisiaj?
Dzisiaj groszek poleciał.
Groszek?
Trzy rzędy, aż posiane.
I folia.
Folia.
Przykryte wszystko jest folią. Ja jak się wyrobię, to pojadę sprawdzić, czy sprawdzić, zobaczyć po prostu. Tutaj są rolnicy, fachowcy, lepiej się znają, a
Kontrola jakości, co?
Kurczę, od rana.
ja to tam tylko do chaczki pewnie mnie zagonią i tyle. Kupiłam sobie całą e, serię takich kosmetyków e, Eveline. Eveline jest to polska firma, nie wiem czy wiecie, ale na pewno kojarzycie, bo one są i w Rossmannie, i w Biedronce, e, w Hebe. No dobra, nieważne, generalnie są ogólnodostępne i cenowo też są przystępne. E, a mają teraz taką serię Royal Snail z filtrowanym śluzem ślimaka. I tutaj mam dwie rzeczy takie do pielęgnacji ciała, czyli krem do rąk i krem, balsam do ciała, ale ja wiecznie zapominam i wiecznie mam takie suche skórki, ręce, po prostu niby kremy stoją, ale tego nie używam. Mam nadzieję, że teraz jak jest pompka, to będzie wygodniej i częściej będę po prostu po nie sięgała. A kolejne dwie rzeczy to to już jest do takiej codziennej rutyny, ponieważ mam tutaj krem, krem do twarzy i on ponoć ma ujednolicać koloryt skóry, ale również nawilżać, wygładzać, więc tutaj w okolicy oczu jak najbardziej myślę, że będzie przeze mnie stosowane. No i płyn micelarny, bo jednak po całym dniu ja bym chyba nie zasnęła w makijażu. Zawsze, zawsze dla mnie to jest ważne, żeby makijaż porządnie zmyć i też kilka razy w tygodniu robię sobie peelingi, tak minimum raz, a staram się dwa razy w tygodniu. I co Wam jeszcze mogę powiedzieć? Tutaj, patrząc na zawartość tego śluzu ślimaka, no to on znajduje się w składzie na trzecim miejscu akurat w tym produkcie. Widziałam, że w niektórych produktach był on też na drugim miejscu, a to znaczy, że tego jest naprawdę spora zawartość. W produktach spożywczych jest podobnie. Jak nie wiem, weźmiecie sobie jakieś masło orzechowe do ręki, no i zobaczycie, że orzechy są na nie na pierwszym miejscu, no to ja już bym chyba nie kupiła takiego produktu.
Teraz idzie lato, więc jestem pewna, że po prostu nogi będę musiała smarować, a nie takie wieczne suche skórki. Krem do rąk. Dobra, odnoszę wszystko do łazienki, a myślę, że już za tydzień nagram odcinek taki pokazujący, co tam u nas w łazience słychać. Generalnie jeszcze jej nie pokazywałam. Przyszły mi ostatnio takie pojemniczki bambusowe, więc muszę sobie to trochę posegregować, bo jak na razie to mam w pudełkach po butach <laughs> niektóre rzeczy, więc tego, tego nie pokażę.
Mamo, teraz kupujemy zakupy.
Pewnie, już rozpakowujemy. Słuchajcie, kupiłam wielki filet z indyka, pokroję go sobie, doprawię, no i będziemy robić z Jankiem szaszłyki. Do tego pieczarki, papryka, cebulka, no i chyba to wszystko.
I mięsko.
I mięsko, oczywiście.
Fajnie, że ja powiedziałem.
O, pewnie, że fajnie. Odważny, taki, naprawdę. Gdzieś w towarzystwie to nieraz mnie zagina swoją odwagą.
A jeszcze
Ostatnio do dentysty mówię, jak byliśmy u dentysty, bo ja mówiłam, że pan dentysta ma małe dzieci też, a Janek do niego wchodzi na wejściu i mówi, a gdzie są twoje dzieci?
mama sobie.
<laughs> A doktor Maciek taki zdziwiony i mówi, no jeden pojechał syn z mamą do zoo, a drugi gdzieś tu sobie śpi niedaleko chyba na tarasie. A Janek zaraz do niego, to chodźmy do niego, pokaż mi go, naprawdę odważny.
O.
Dzień dobry, chciałabym kupić chlebek, ale taki świeżutki i mięciutki. Dziękuję. Umówmy się tak, ja będę kroiła mięsko, dobrze? A ty możesz mi pomóc z pieczarkami.
Dobra.
E, każdą pieczarkę poproszę tylko na pół, ok? One muszą być takie duże. Duże kawałki.
Okej. Takie?
O, świetnie! Uważaj powolutku.
Patrz, ile pieczarek.
Ogromne mięsko kupiłam, prawda? Tutaj mam mięso, posypałam sobie je przyprawą do kebaba. Słuchajcie, szaszłyki mam gotowe. Zaraz je wstawię do piekarnika, ale jeszcze trochę skropię je tłuszczem i będę piekła z czterdzieści minut.
Daj już.
Co robisz? <laughs> Dla kogo ty gotujesz? Nie wstydź się! Janek ma niewidzialnego przyjaciela od dawna. Gotuje dla niego obiad, ale się trochę wstydzi.
Mu.
Co zajadasz?
Mu.
Jabłuszko? Jabłko?
Niam.
Niam? Jakie dobre?
Niam.
Niam. A jaka będziesz duża?
Mm.
Taka duża. Buzia brudna z malin. Ale to nic. Zaraz będziemy się kąpać. Jeszcze trochę jabłuszka. Co ci narysować?
Ma.
Kotkę? Dobra, może być kotek. Kotki akurat dobrze mi wychodzą. To chodź do mnie, zobacz, jaki kotek tutaj powstaje. Taki kotek będzie miał głowę. Kto tu idzie spać? O, dobranoc. Dobranoc, papa. Livia śpi w namiocie dzisiaj. Gwiazdki odbijasz?
Mu.
Słońce.
Bla, bla.
Nie nagrywałam tak całego dnia. Livia już śpi, Janek jeszcze jest u babci, a ja mam kilka paczek do otworzenia, więc pomyślałam, że jak już mam otwierać, to otworzę z Wami. Pierwsza, w sumie to nie wiem, co w której jest. Ta jest z Zalando, wydaje mi się, że coś tu będzie dla Livii i dla mnie, ale pewna nie jestem. Dla Livii dres, ale wydaje mi się, że te spodnie będą już za krótkie, więc muszę wymienić na dziewięćdziesiąt osiem, bo to jest dziewięćdziesiąt dwa. I trzy pary spodni jeansowych sobie zamówiłam, takich niedrogich, ze Stradivariusa, z, ze Stradivariusa i yy, nie wiem, nie widzę, ale wydaje mi się, że one są z Bershki. Ostatnio dużo Wam tych butów pokazuję, ale szczerze to yy, większość poszła do odesłania. Zaczynamy od Liwci. Ale nie są takie miękkie, chyba że z tym papierem. No powiedzmy, średnie.
Coś dla mamy. Nie wiem, czy ja tu nogę włożę, zaraz sprawdzimy. O, a te mnie zaskoczyły. Normalnie jak, jakby butów nie było, takie lekutkie. A te z kolei są ciężkie, ale ładny kolor. W ogóle teraz są takie na, z takim prostym noskiem. Bardzo dużo jest modeli. Nie wiem, czy się przekonam. Dobra, mierzymy. Sytuacja wygląda tak. Ten taki zielonkawy jest ciężki, jest niewygodny. Z kolei ten to czuje się jak na boso, naprawdę bardzo tak stabilnie. Ten mi tak człapie, mam wrażenie, że zaraz go zgubię. A co do pomarańczowego, to jeszcze nie wiem. No te klapki jednak są za ciasne, te pomarańczowe, ale w porządeczku wyglądają. Cześć Grzesiek. Przymiarki butów. Liwia dopiero zasnęła. Janek u babci.
Dwudziesta godzina, co ty jeszcze?
A ja sobie nagrywam.
Ojej.
Jedną rzecz przymierzyłam, na resztę chyba, chyba nie mam jednak dzisiaj ochoty. Jest już Grzesiek. E, musimy ustalić sobie plan na jutrzejszy dzień. Grzesiek, plac zabaw przyszedł. Kiedy złożysz? <laughs> Nie? <laughs> Wiem, że ciężko jest. Grzesiek już na dziadka próbował zwalić. I zobaczymy, kto się bardziej zaangażuje.
Nie no, trzeba jakoś się zabrać za to.
E, co do bluzki, uważam, że jest spoko. Bardzo przyjemny materiał, więc chyba sobie ją zostawię.
Ładna.
Ładna, nie jest taka pod szyję, ale ja lubię golfy. To trochę takie jak piżama w dotyku, naprawdę. Grzegorz, pożegnaj się ładnie. Tylko pożegnania mi brakuje.
Nie ma żadnych pożegnań. Koniec, dziękuję.